Witam Was, moi drodzy, na kanale. Drogi Boże, dziękuję Tobie za Twoją obecność tu i teraz. Dziękuję Tobie, że w Duchu Świętym, w imieniu Jezusa Chrystusa mogę mieć relację, społeczność z Tobą. I chcę Ci, drogi Ojcze, powiedzieć, że tak bardzo chcę i pragnę, abyś mnie nasączył sobą. Tak bardzo chcę i pragnę, abyś przeszył mnie swoim duchem w moim sercu, w mojej psychice, a nawet w moim ciele. Proszę Cię, Duchu Święty, o Twoje działanie. Proszę Cię, Duchu Święty, nasycaj moje serce, nasycaj moje serce Bożą obecnością, nasycaj me serce Słowem Bożym, nasycaj mnie, Duchu Święty, objawieniem Jezusa Chrystusa, nasycaj mnie poznaniem Boga żywego. Dziękuję, Duchu Święty, że Ty działasz. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że Ty mnie przemieniasz. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że Ty masz moc i masz mądrość, a nawet swoją wiarę we wnętrzu moim, dzięki której kształtujesz moje serce i nadajesz określony bieg, określony kształt dla tego naczynia, którym jestem. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, za Twoje działanie. Dziękuję, Duchu Święty, że Ty nasycasz moje uczucia, moje emocje, moje myśli, moje wyobrażenia. Nasycasz moje cele i moje pragnienia. Nasycasz moją wolę treściami z Bożego serca. Nasycasz mnie, Duchu Święty, treściami, które są wyrazem natury Ojca w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Tobie, drogi Jezu, że mogę żyć i trwać w Tobie, że mogę żyć i być zmieniany przez działanie Twojego Ducha, przez działanie Twoje jako ożywczego Ducha we wnętrzu moim. Dziękuję Tobie, że mogę polegać na Twojej pracy nade mną. Dziękuję Tobie, że to Ty jesteś tym życiodajnym Duchem, Duchem łaski. Dziękuję Tobie, że kiedy zbawiłeś mnie, kiedy doświadczyłem Twojej obecności, kiedy przeszyłeś mnie, drogą, prawdą, życiem i to życiem wiecznym, to powołałeś mnie do relacji z Tobą. Powołałeś mnie w duchu pokoju, abym żył w tym odpocznieniu od dzieł swoich, a jednocześnie abym miał serce trwające w Tobie i polegał na Tobie, na tym, co Ty czynisz wobec mnie, we mnie i przeze mnie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, za łaskę w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Tobie. Amen.